Rozdział pierwszy. Trzecia krew. Na początek jak zwykle trup, sprawa honoru, enerdowska spartakiada, sędzia od Ceaușescu, zapomnij o Los Angeles, bratnia popijawa, najazd Rumunek, nieproszony gość, tiost. Warszawa, Zakład Medycyny Sądowej, ulica Oczki, poniedziałek piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, godzina siódma czternaście. Budynek Zakładu Medycyny Sądowej sam rozkładał się jak trup. Ponury, klasycystyczny, pokryty liszajami plam. Spod odłażącego tynku, jak zza rozkładającej się skóry, wyzierały brudne, czerwone cegły. Potłuczony, sfatygowany chodnik przed wejściem nie zapraszał do środka. Wnętrze wyglądało jak połączenie starego uniwersytetu z powiatową komendą policji. Szare, ciemne korytarze, a na zapleczu wysłużone chłodnie do przechowywania nieboszczyków. Tytus Błażyk wchodził tu z bladą twarzą, jakby miał zostać pacjentem zakładu. Szedł w towarzystwie policjanta w cywilu, z komendy wojewódzkiej. Niskiego, z czerwoną, nieogoloną gębą. Był też technik. Wysoki, chudy, siwe włosy zaczesane na bok i przyklejone do czaszki. Na długich, ruchliwych palcach żółte plamy po nikotynie. Cykora pan nie miej, gadał. Brat źle wygląda. Ja tam nie wiem, ale zobaczycie. Nie straszcie, warknął policjant. Musimy zidentyfikować ciało. Ja tam nic, panie władzo, bo tu leży. Chłodnia przerażała nie tylko zimnem, ale i wyglądem. Poszczerbione, źle dopasowane kafelki, ściana z aluminiowymi drzwiczkami, jak ze starych radzieckich lodówek. Za przepierzeniem wył silnik, może wentylator. Ciągnęło suchym lodem i śmiercią. Technik złapał jeden z uchwytów, otworzył. Tytus westchnął i nabrał powietrza, jak się okazało, przedwcześnie. Pracownik kostnicy wyciągnął ze środka metalowe nosze, na których leżał długi, czarny worek, jak kokon otulający ledwie rozpoznawalny kształt człowieka. Przykre panie będzie, skrzeczał technik. Popaleńcy to oni tacy zawsze, wisz pan. Tytus przymknął oczy. Otworzył dopiero, kiedy usłyszał chrzęst suwaka i szmer folii. W worku leżało coś, czego początkowo nie mógł rozpoznać. Sylweta, ogólny zarys człowieka pokrytego jednolicie zwęgloną skórą. Widok nie był nawet straszny, po prostu dziwny. Jakby posąg oblano klejem i obsypano grubą warstwą tłuczonego węgla. W pęknięciach prześwitywała skóra albo bladawe kości. To pański brat? Zapytał beznamiętnie gliniarz. Jakub Błażyk, urodzony dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Poznajecie? Gadał, jakby myślał, że zmarły miał wypisane na czole datę urodzin, numer dowodu osobistego i PESEL.
Tytus pochylił się. Wzrost jakby ten sam, twarzy nie poznaje. Schylił się jeszcze niżej i wtedy poczuł, a może raczej wmówił sobie, że poczuł, słodkawy swąd spalenizny. Odwrócił się na pięcie, skoczył do umywalki. Mdłości prawie wywracały mu żołądek. Panie, gdzie? Jęknął technik. Do kubła. Umywalka od dawna zatkana. Wody nie ma. Prawie siłą podsunął mu pod nos plastikowe wiaderko. Jednak Tytus wziął się w garść. Zadygotał, przymknął oczy, przełknął napływającą do ust ślinę, oddychał głęboko. Odwrócił się, dopiero kiedy z ulgą usłyszał szybki chrzęst suwaka. I odważył się spojrzeć na coś, co mogło być może szczątkami jego brata. Wybuch gazu i pożar, gadał monotonnie Glina. Mówiłem panu. Pewnie bandyckie porachunki. Nie my robiliśmy sekcję, tylko Anglicy. Przysłali samolotem, dlatego w takim stanie. Rozpoznaje pan? Nie jestem pewien. Jakiś szczegół, brak palca, na nodze, na ręce, obrączka. Nic nie widzę. Chodź pan na chwilę. Policjant wyprowadził Tytusa do sąsiedniego pomieszczenia. Tu było nieciekawie. Lastrykowe stoły sekcyjne, wgłębione z rowkami do odprowadzania krwi, pod ścianami grube gumowe węże. Przewodnik pstryknął wyłącznikiem starej lampy, wydobył z szafki podłużny szermierczy worek, rozwiązał. Poznaje pan rzeczy brata? Kolejno wykładał na biurko. Przepaloną, rozpadającą się skórzaną kurtkę, potem dwa nadpalone zdjęcia, jedno pogniecione. Tytus od razu wskazał je palcem. To Kuby, powiedział smutno. Jego, wszystko. Jest pan pewien? Tak. Zdjęcia przedstawiały dwie kobiety, ciemno i jasnowłosą. To jest jego narzeczona, Anna Rudzińska. Ta druga, tylko o niej słyszałem. I jeszcze jakiś hmm, miecz? Brat handlował antykami? Wyciągnął z worka długą, okopconą, wygiętą łagodnie klingę zwieńczoną przepaloną rękojeścią i kabłąkiem w kształcie litery L. Był szermierzem. Znaj, panie, co to szabla. Jego broń, powiedział smutno Tytus. No to jesteśmy w domu. Podpisze pan identyfikację? Jak trzeba. Zaszeleściły formularze. Technik zbliżał się niepewnie. Nie żebym ja coś, broń Boże, ale golnij pan sobie seteczkę czystej po tym wszystkim, zagadał. A jeszcze lepiej dwie. Znam knajpkę. Uciszcie się, mruknął gliniarz, zajęty wypisywaniem kwitu. Tytus wziął w rękę zdjęcia kobiet. Mogę zabrać? Na pamiątkę. Policjant podniósł zmęczone czerwone oczy. Wiesz pan, śledztwo zakończone. Nie moja sprawa.